Dojście do poszkodowanego zostało utrudnione i wtedy na miejsce wezwana została grupa ratownictwa wysokościowego. Zadaniem strażaków było dotarcie do rannego operatora i przetransportowanie go bezpiecznie na ziemię. Takie sytuacje zdarzają się częściej, niż nam się wydaje.
W rzeczywistości na wysokości są to dziesięć zdarzeń w ciągu tak kwartału.
Ale trzeba być przygotowanym.
Oczywiście jest to grupa specjalistyczna jedyna w Łodzi i działamy na całe województwo, a również jesteśmy jedną z trzech grup w Polsce.
Podczas ćwiczeń grupa testowała dwa urządzenia latające przeznaczone do obserwacji i niezwykle pomocne nie tylko przy tego typu zdarzeniach.
Pozwalają nam na obserwację miejsca działań bezpośrednio prowadzonych na górze na, na tym żurawiu. Pozwala to na dowodzenie z punktu na ziemi przez dowódcę, obserwowaniu tego, co robią ratownicy, dawaniu im instrukcji przez środki łączności, które, które posiada Państwowa Straż Pożarna i kontrolowaniu całej sytuacji bezpośrednio.
Przy pomocy tego małego helikoptera strażacy zaczepili także linę, która posłużyła do transportu poszkodowanego. Urządzenia dały sobie radę mimo wietrznej pogody, a ich użycie znacznie przyspieszyło akcję ratowniczą. Już po niespełna trzydziestu minutach nosze trafiły na ziemię i ćwiczenia zostały ukończone.